Słuchajcie, stwierdziłem, że nie będę robił promocji tej kreaturze i po prostu załatwię to sam. I już ani razu się nie wypowiem. Tak jak mi piszecie, macie rację. To jest totalny idiota. I lepiej odpuścić.
Słuchajcie, mordunie, właśnie dochodzą mnie słuchy, że ochroniarz się pruje na tym swoim Instastory. Ochroniarz 69, ten z takim niebieskim ptaszkiem, wiecie, o co chodzi, nie Kubańczyk, ochroniarz. No, pruje się, że niby jego numer rozdaje. I wiecie, co wam powiem? Wiecie co? Nie, nie rozdaję. Ale jeżeli któryś z jego widzów do mnie pisze: słuchaj, czy ten numer jest Kubańczyka? Odpowiadam tak. Czy ten numer jest kamerzysty? Odpowiadam tak. Czy ten numer jest Olejnika? Odpowiadam tak. Bo dla mnie jesteście zwykłymi palantami i frajerami. Ponieważ ja w przeciwieństwie do was nie kłamię ani swoich widzów, ani waszych widzów. A dlaczego tak robię? Ponieważ na jednym z live'ów, na którym dzwoniłem do was, Kruszwil pokazał mój numer i takie wydzwanianie jakby do mnie mam cały czas od roku. Ale wiesz, jaki wyszedł z tego plus? Że ja odbieram od widzów i potwierdzi to mi się zdaje setki, jak nie 1000 widzów minimum, no nie? I sobie gadam z moimi widzami, z waszymi widzami i w ogóle. I masz taki rewanżyk. Nie rozdaję, ale mówię bezczelnie. Tak, to jest jego numer i tyle. I tak będę robił po prostu, więc zmieniaj ten numer. A co do walki... Słuchaj, a co do walki w Farmazonie, to obydwoje wiemy, że jakbym cię 4 cm niżej trafił, to byś się kurwa obudził w szatni. I taka jest po prostu prawda. Faktycznie jesteś jeszcze ode mnie w MMA lepszy, ale ja bardzo, bardzo ciężko trenuję i złapałem do tego pasję. Więc jeżeli ty faktycznie też masz pasję i tak ciężko trenujesz, to radzę ci, ty frajerze jebany, trenuj ciężko, ponieważ nasz rewanż w klatce będzie na gołe pięści. I słuchaj, gościu, masz Instagrama, który ma 500 000, więc na Instastory pewnie masz 100, 150 tysięcy do 200 tysięcy wyświetleń. I co? Powiedz mi, czy przy tak młodej widowni jak masz, to jest rozsądne uczyć ich, że każdą sprawę się załatwia po prostu na ulicy, bijąc kogoś? Ty jesteś chory po prostu, gościu, czy co? Już ci raz udowodniłem i drugi raz ci udowodniłem, że wśród poważnych ludzi wpierdolem niczego nie załatwisz. Jednym filmem cię wyjaśniłem i każdy poważny człowiek wie, że jesteś zwykłą pałą, rozumiesz, o co chodzi? I tak będzie, chłopie. Tak będzie. Nasza przygoda skończy się tak, jak się zaczęła. Na gołe pięści. Rozumiesz? I skończ pierdolić na mój temat na Instagramie, bo ja twój temat zamknąłem, mam cię gdzieś, gościu, rozumiesz, o co chodzi? Ja teraz ciężko trenuję, zawalczę z Olejnikiem, zawalczę z Cypisem, a w rewanżu, kurwa, chłopie, tym razem moja ręka będzie w górze. Zobaczysz to, zobaczysz, nie odpuszczę. Także jak kochasz tak trenowanie, to trenuj, bo prędzej czy później wejdę na twój poziom i wejdę jeszcze na wyższy poziom, rozumiesz? I co? Będzie takie coś. W muzyce jestem od ciebie lepszy, raperem jestem od ciebie lepszym, fighterem jeszcze nie jestem, ale będę. Więc słuchaj, twoją płytę słuchałem w ogóle, jest mega słaba, powiem ci, jest tak cienka, gościu, w ogóle się nie rozwijasz. Moja płyta jest 10 tysięcy razy lepsza, mam wrażenie.
Także no współczuję ci, typie. Sam se bitów nie robisz, sam se nie nagrywasz, sam se nie miksujesz. Cienki jesteś, jesteś zwykłym atencjuszem, kochasz fame, dla fame'u zrobisz wszystko, masz wyjebany na Stargard, kurwa, chcesz tylko karierę, kim ty kurwa w ogóle jesteś, gościu? Ogarnij się, dorośnij i wtedy pogadamy, do widzenia. A jeszcze jedno, zresztą, co to z ciebie za raper? Dwukrotnie cię zniszczyłem disami, po prostu pogrzebałem cię, ty nawet nie odpowiesz na disa, po prostu, bo co, bo zasięgów mi nie chcesz robić? Chłopie, mam gdzieś te zasięgi, muzyka zrobi zasięgi, rozumiesz? Mam swoją ekipę, którą miałem przed Fame MMA, jestem z niej bardzo dumny, bardzo ich wszystkich kocham i są dla mnie ogromnym wsparciem. Także co ja ci mam powiedzieć? Kończę to, mordeczko, mordeczko, przepraszam, kłamałem, pało zwykła i po prostu skup się na sobie, rozwijaj się trochę, bo trochę mi jest wstyd, że w ciebie uwierzyłem, a nie jesteś tak naprawdę dobry, bo osoby, które teraz u mnie nagrywają, stary, są od ciebie mega lepsze. Powiem ci tak, że każda z osób, która nagrywa teraz u mnie, by cię zniszczyła po prostu skillem, disem, wszystkim, no nie? Ty się umiesz tylko bić. Jesteś zwykłym troglodytą, mówiłem ci to. I kończę twój temat, gościu. I przepraszam wszystkich widzów za język, ale wiecie, o co chodzi. Jeśli chodzi o temat tego farmazoniarza, po prostu mi się ciśnienie tak podnosi. No, ciężki zeszły miałem rok przez niego, ale już jest na szczęście super. Team L Pro, przepraszam was. A jeszcze jedno, bo bym zapomniał, co nie? Jak jeszcze raz się pecie do mnie sprujesz, to uwierz mi, że są ludzie, którzy z chęcią udostępnią nagranie, w którym ciśniesz youtuberów, że to zwykłe kurwy, łasę na fame. Na którym chełpisz się, ja to już zarobiłem na kamerzyście ponad bańkę, kamerzysta to jest pała, L Pro to jest pała, wiesz, nie, pajac, przepraszam, pajac, pomyliło mi się. Chłopie, ja nie odkryłem na ciebie wszystkich kart, myślałem, że te śmieszne internetowe przepychanki są już zakończone, ale widzę, że ty bardzo tego mocno chcesz. A, jeszcze jedno, gwiazdorku. Jak tak bardzo ubolewasz nad tym, że Jezus, numer twój został rozdany, to ja teraz tak mówię. Kochani widzowie Kubańczyka, kamerzysty i Team L Pro. Team L Pro potwierdzi, że to prawda. Mój numer to jest 500 365 235. Możecie do mnie dzwonić, kiedy chcecie. Jak mam zawsze chwilę, to odbiorę. Odpiszę do was. Pozdro. I tylko dla prawdziwych, nie dla fejków. Elo.